Hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj zobaczymy sobie, czy osoba, o której myślisz, chce z tobą być, czy chce wejść w jakiś poważniejszy związek, co czuje, co myśli oraz czego pragnie, czego też potencjalnie się boi, co ją powstrzymuje. Także dosyć uniwersalny rozkład, także zachęcam do posłuchania, do właśnie sprawdzenia tego, co gdzieś w tej energii się tutaj pokazuje. Będzie to rozkład na 9 kart. Każda karta w tym rozkładzie ma inny aspekt, także zachęcam, żeby zostać do końca, ponieważ żadna karta w tym rozkładzie nie jest definitywnie jakby znacząca w takim sensie, że no, na przykład jak będzie zła karta, to nie znaczy, że już cały rozkład będzie zły. Także zachęcam do zostania do końca. A tymczasem pierwsza pozycja, 3 miecze. I tutaj karta, która powie nam o tym, co on czuje do ciebie teraz. To jest ciekawe, bo to jest karta, która wskazuje na dosyć silny ból, przede wszystkim ten emocjonalny, jakiś zawód serca lub stan, w którym dominuje cierpienie no, związane z relacją. To jest bardzo intensywna, często bolesna karta, która mówi o zranieniu, rozczarowaniu lub nawet żałobie po niespełnionej nadziei. To może oznaczać, że w tej chwili jego serce jest pęknięte. Być może przez to, co się wydarzyło między wami, a może przez inne życiowe doświadczenia, które teraz wpływają na jego emocjonalny stosunek do ciebie. W niektórych przypadkach trójka mieczy może pokazywać, że osoba czuje się zdradzona, opuszczona lub zraniona do tego stopnia, że trudno jej na nowo zaufać. To niekoniecznie oznacza, że on już cię nie kocha. Wręcz przeciwnie, czasem ta karta pojawia się wtedy, gdy uczucia były bardzo silne, ale zostały w jakiś sposób naruszone. Kontynuując interpretację, ta karta może też świadczyć o emocjonalnym zamknięciu, czyli serce osłonięte przez ból nie dopuszcza łatwo nowych, ani też starych uczuć. Może być tak, że on wciąż coś do ciebie czuje, ale te emocje są obecnie skażone cierpieniem. To nie jest chłód ani obojętność. Wręcz przeciwnie, to jest tak naprawdę bardzo głęboki stan emocjonalny, który wciąż pokazuje, że jesteś dla niego kimś ważnym, skoro właśnie przez tę relację odczuwa taki ból. Jeśli między wami wydarzyło się coś trudnego, ta karta wskazuje, że on tego jeszcze nie przepracował. Jeśli to ty go zraniłaś, to uczucia nadal są, ale głęboko ukryte pod warstwą rozczarowania. Natomiast jeśli ktoś inny go skrzywdził, to może projektować ten ból na waszą relację i boi się zbliżyć, bo nie chce znowu cierpieć. Takim ważnym szczegółem trójki mieczy jest jej powiązanie z rozdartym sercem, które też często widać na kartach. To jest symbol emocjonalnego chaosu, często przeszywanego myślami pełnymi bólu, żalu lub żałoby. Nie jest to karta nadziei, lecz oczyszczenia przez konfrontację z tym, co boli. To jest też karta, która często wskazuje na potrzebę uzdrowienia, zanim cokolwiek może się odbudować. Więc na tym etapie trudno mówić o chęci do budowania bliskości. Jego uczucia są przytłoczone, jednak pojawienie się tej karty zamiast karty, jakiejś takiej karty obojętności, czy jakiej na przykład, jak nie wiem, cztery kielichy, przepraszam, cztery miecze, czy na przykład 8 kielichów, no tutaj ta trójka pokazuje, że nadal odgrywasz ważną rolę w jego emocjonalnym świecie. On czuje, ale to, co czuje, to ból. A z bólem trzeba coś zrobić, zanim będzie gotowy na coś więcej, gotowy w ogóle na odbudowę tej relacji. Także tutaj no myślę, że i dobry, i zły znak. Na pewno w tym krótkoterminowym okresie raczej zły, ale w długoterminowym niekoniecznie. Bo to oznacza, że dalej mu gdzieś tam zależy, dalej gdzieś ta relacja to nie jest dla niego koniec i przejmuje się tym wszystkim. Na drugiej pozycji natomiast mamy Emperora, karta cesarza. To jest pozycja, która wskazuje na to, co myśli o relacji z tobą. No i tutaj cesarz przedstawia bardzo konkretny, uporządkowany obraz relacji, który on ma w głowie. Cesarz to jest generalnie archetyp struktury, kontroli i odpowiedzialności. Oznacza, że on postrzega tę relację jako coś, co powinno być poważne, stabilne i podporządkowane pewnym zasadom. W jego oczach związek z tobą to nie przelotna przygoda ani emocjonalna burza. On widzi w tobie osobę, z którą można stworzyć coś trwałego, ale pod warunkiem, że wszystko będzie uporządkowane według jego wyobrażenia o tym, co właściwe. Myśli o relacji poważnie, być może nawet z dużą dozą odpowiedzialności. Jednak jego podejście jest bardziej rozumowe niż emocjonalne, co może kontrastować z bólem pokazanym wcześniej w Trójce Mieczy.
Cesarz często pokazuje, że dana osoba ma bardzo mocne poczucie tego, co powinno być po jego myśli. Może chcieć panować nad sytuacją, kontrolować relację lub narzucać jej kształt, który uważa za słuszny. Nie musi to oznaczać negatywnej dominacji, ale z pewnością świadczy o tym, że on nie jest typem, który zostawia rzeczy przypadkowi. Jeśli w tej relacji były trudności, to on może teraz myśleć, trzeba to uporządkować, ustalić zasady, stworzyć ramy. To nie jest karta kogoś, kto żyje złudzeniami czy buja w obłokach. To jest trzeźwy umysł, który chce wiedzieć, gdzie stoi i czego może oczekiwać. On może uważać, że relacja z tobą wymaga silnych podstaw i być może w jego oczach na razie ich brakuje. A skoro uczucia są właśnie zranione, może też czuć, że zanim coś się wydarzy, to wszystko musi zostać odbudowane na nowo. Takim ważnym szczegółem cesarza jest to, że reprezentuje on męską, ojcowską energię opieki i zasad, ale też twardości. W myślach o relacji on może skupiać się na tym, co właściwe i rozsądne, a niekoniecznie na tym, co czuje serce. Co ponownie może sugerować konflikt między jego głębokim bólem a potrzebą utrzymania kontroli i struktury. Może też myśleć, muszę być silny. Nawet jeśli w środku cierpi, to po prostu właśnie taka zewnętrzna postawa pozostaje taka właśnie twarda, silna, nie pokazująca, że gdzieś może coś jest źle. Na pozycji trzeciej mamy Hierofanta, czyli kapłana. I to jest pozycja, która mówi nam o tym, czego pragnie w relacji z tobą. No to jest taki dosyć ważny znak, powiedziałbym, bo kapłan wskazuje na to, że jego pragnienia są głęboko zakorzenione w potrzebie tradycji, bezpieczeństwa, powagi i długoterminowego zaangażowania. Kapłan to karta wartości, duchowej zgodności, ale także społecznych i moralnych norm. Widać, że on pragnie relacji, która nie jest osadzona w zaufaniu, szacunku oraz wspólnych zasadach. W jego oczach prawdziwy związek powinien być uświęcony. Niekoniecznie w sensie religijnym, ale z pewnością w sensie duchowym i społecznym. Może pragnąć stabilizacji, wiernego partnerstwa, być może nawet małżeństwa lub czegoś, co będzie miało pieczęć akceptacji własnej rodziny, ale też takiej społecznej. Kontynuując, kapłan może wskazywać również na to, że on nie tylko pragnie poważnej relacji, on pragnie też, by była ona właściwa moralnie, zgodna z zasadami. Być może w jego oczach wasz związek wymaga przywrócenia pewnych wartości, może nawet oczyszczenia lub przebaczenia.
Zestawienie tej karty z wcześniejszą trójką mieczy, czyli bólu, i cesarzem, czyli kontrola, szczególnie w myślach, tworzy obraz kogoś, kto mimo cierpienia i emocjonalnego chaosu chce zrobić to dobrze. On pragnie relacji opartej na lojalności, wzajemnym zobowiązaniu, wsparciu i głębokim porozumieniu, które wykracza poza powierzchnię codziennych emocji. I tutaj również taką ważną rolą kapłana jest rola nauczyciela, przewodnika duchowego, strażnika zasad. On może pragnąć, by relacja z tobą była dla niego nie tylko uczuciową więzią, ale też drogą wzrostu wewnętrznego, moralnego, czy ogólnie rzecz biorąc życiowego. Czasem ta karta mówi też o tym, że on chce się uczyć z tej relacji, rozumieć ją głębiej, nadawać jej sens. Więc w tych pragnieniach nie ma tu miejsca na chaos czy brak zaangażowania. On nie chce relacji tymczasowej ani lekkiej. On pragnie powagi, dojrzałości i głębi. Natomiast to, co pokazuje na zewnątrz, to jest oczywiście druga kwestia i tutaj to może się zupełnie różnić. Bo też wiadomo, że czyny, a myśli to są zupełnie dwie różne rzeczy. I w tym momencie chciałbym też zaprosić Cię na stronę duchowykierunek.pl, jeżeli chcesz zakupić czytanie prywatne, zadać swoje pytanie odnośnie czegoś, co jest dla Ciebie problematyczne, co jest dla Ciebie nieznane i chciałabyś poznać odpowiedź, to zachęcam właśnie, żeby tam na stronie duchowykierunek.pl skorzystać z możliwości zadania dowolnego pytania na temat Twojej relacji, życia, kariery zawodowej, czegokolwiek tak naprawdę. Także zapraszam tam właśnie. A tymczasem przechodzimy do drugiej części tego rozkładu, czyli do pozycji czwartej, na której pokazała nam się królowa buław. Królowa buław w pozycji tego, czego się boi lub co go powstrzymuje. To jest karta, która wskazuje, że to właśnie twoja energia, pewność siebie, siła, charyzma i taki wewnętrzny ogień mogą w nim budzić lęk. To jest w ogóle często powtarzający się schemat. Mam wrażenie, że tutaj tak naprawdę ta energia jest często podobna, no bo też nieprzypadkowo trafiasz na ten kanał, trafiasz na te nagranie, jesteś osobą świadomą siebie, świadomą swoich gdzieś tam też swojej energii, jesteś zainteresowana tym wszystkim i no tutaj ciężko, żebyś tej właśnie takiej charyzmy nie miała, nie posiadała, no bo jest to właśnie powiązane. Więc też ta energia, można by rzec, może ktoś by powiedział, że no powtarza się często to samo. Właśnie szczególnie jeżeli chodzi o ten lęk u mężczyzn, z którym gdzieś tam spotykacie się i tak dalej. Natomiast no to jest To jest też właśnie pokłosie tej świadomości siebie, świadomości swojej siły. Także tutaj no, powtarza się to faktycznie, natomiast no, to nie jest przypadkowe powtórzenie. To nie jest tak, że no, cały czas jest to samo i tak akurat wypada, no tak po prostu cały czas jest, nie? Że gdzieś tutaj faktycznie osoby, które szczególnie są zainteresowane tym rozwojem takim duchowym, czy też właśnie takimi tematami, no są po prostu bardziej świadome, są bardziej charyzmatyczne, silne, no i z automatu no, wywierają jakąś presję na otoczenie. To jest naturalne i takie są tego no, konsekwencje, ale myślę, że w tym wypadku bardziej profity, bardziej te plusy, no bo jednak chcemy być silni, chcemy stawiać na swoją niezależność i tutaj w tym wypadku tak naprawdę to gdzieś tam jest jakiś bonus, jakiś plus, aniżeli minus. Także no to jest schemat, który się powtarza, ale myślę, że to jest dobry znak. Oprócz tego ważnym szczegółem Królowej Buław w tej pozycji jest oczywiście magnetyzm. Magnetyzm Królowej Buław to jest to, co pokazuje, że być może to, co go jednocześnie przyciąga najbardziej, go też przeraża. Może nie wie, jak sobie poradzić z tak silną kobiecą obecnością, a może obawia się, że ty wiesz więcej, czujesz więcej, działasz szybciej, z większym impetem. Co możliwe, że wcześniej nie spotykało go w relacjach z kobietami i no jest to po prostu troszkę taki niespodziewany ruch, niespodziewana rzecz, którą faktycznie ty posiadasz i gdzieś tam on próbuje się do tego przystosować, nauczyć tego, ale no wiadomo, że to nie trwa chwili. Idziemy dalej, natomiast na pozycji piątej wisielec, czyli jakie intencje? No to jest ciekawe, wisielec wskazuje oczywiście na brak aktywnych zamiarów, przynajmniej w obecnym momencie, natomiast to nie znaczy, że on nic nie czuje, ani że nie zależy mu. Natomiast jego intencje są zamrożone w tym momencie, są pasywne, być może świadomie wstrzymywane. On może znajdować się w stanie zawieszenia, celowo nie podejmując decyzji, ani żadnych działań. Wisielec to jest karta perspektywy dobrowolnego lub wymuszonego zatrzymania się, więc jego intencje mogą być w stylu nic nie robić, dopóki nie zrozumiem, co to wszystko dla mnie znaczy. Może chcieć spojrzeć na relację z innej strony, znaleźć w niej głębszy sens lub uporządkować wewnętrzne rozdarcie, zanim podejmie jakiekolwiek ruchy wobec ciebie. Możliwe też, że świadomie wybrał dystans nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że nie wie, jak chce, albo nie wie, czy powinien chcieć. No to są takie dosyć, można by rzec, już wchodzimy w takie wątki psychologiczne, bardziej podejścia filozoficzne może, czyli właśnie gdzieś tam rozmyślanie nad takimi konkretnymi kwestiami odnośnie tej relacji.
Wisielec w intencjach to także sygnał wewnętrznego konfliktu. On może zdawać sobie sprawę, że potrzebuje zmienić sposób patrzenia na waszą relację lub sam siebie w tej relacji. Natomiast no to, co przede wszystkim, to jest to, że to nie jest karta działania, wręcz przeciwnie, to świadome zawieszenie. On może czuć, że sytuacja wymaga od niego innego podejścia, poświęcenia ego, kontroli, co przecież też pokazał cesarz, a to może być dla niego trudne. Może mieć poczucie, że musi oddać się losowi, że musi coś przeżyć w sobie, zanim będzie gotowy działać. Intencje są więc bardzo niejednoznaczne. Nie idą w kierunku zerwania, ale też nie zmierzają jakoś do zbliżenia. Przynajmniej nie w tym momencie, tak jak mówię. To jest ten moment, który w tym momencie analizujemy, więc też to zawsze gdzieś tam warto o tym wspomnieć. No i też warto wspomnieć o tym, że to jest czytanie uniwersalne, ogólne dla pewnej grupy odbiorców, więc też wiadomo, że w tych czytaniach prywatnych będzie tych szczegółów takich ważnych, myślę, że dużo, dużo więcej. Także warto pomyśleć o tym, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej. A tymczasem na pozycji szóstej dwójka monet, czyli to, jakie działania może podjąć w najbliższym czasie. Myślę, że bardzo ważna kwestia. No i tutaj znowu duże niezdecydowanie, balansowanie i brak jednoznacznego kierunku. To jest karta kogoś, kto waha się między dwiema opcjami, próbując pogodzić różne potrzeby, obowiązki lub emocje. On może próbować utrzymać równowagę w swoim życiu, w którym ty jesteś jednym z ważnych, ale nie jedynych elementów. Jego działania mogą być niespójne, zmienne lub wręcz chaotyczne. Raz się zbliża, raz oddala, raz daje ci nadzieję, a innym razem milczy. Dwójka denarów często pokazuje też próbę radzenia sobie z presją lub obowiązkami. Być może ma inne zobowiązania, które nie pozwalają mu działać swobodnie. W każdym razie nie zobaczymy tu wielkich gestów czy przełomowych decyzji, raczej ruchy symboliczne, ostrożne, testujące grunt. Może na przykład napisać, może się odezwać, ale potem znów się wycofa. I dwójka pentakli ukazuje osobę, która nie potrafi się jeszcze określić. Balansuje emocjonalnie i życiowo, próbując nie spaść z liny. Może chcieć utrzymać z tobą kontakt, ale niekoniecznie relację. To jest też ciekawy aspekt, który tutaj warto w tym wypadku brać pod uwagę. Czyli właśnie takie utrzymanie tej relacji, ale niekoniecznie konkretnie jakiegoś związku czy czegoś konkretniejszego.
Ważnym szczegółem dwójki denarów jest też to, że wszystko dzieje się w ruchu. To jest człowiek, który nie potrafi się zatrzymać i stanąć twarzą w twarz z prawdziwym wyborem. Czasami to jest karta ludzi, którzy są zbyt zajęci albo zbyt pogubieni, żeby coś zrobić konkretnie. I to może być problem, który tutaj też dotyka ciebie, który już nawet mogłeś zauważyć. No bo zresztą ty pewnie widzisz i też oczywiście no najbliżej jesteś tego problemu w takiej sytuacji. Na siódmej pozycji mamy dwa miecze. No, karta, która tak naprawdę myślę, że jest całkiem dobrze znana. Siódma pozycja, czyli jak widzi waszą przyszłość. Myślę, że bardzo ważna kwestia w kontekście tego, czy warto inwestować z twojej strony w tą relację, czy raczej już nie. No i tutaj dwójka mieczy jasno pokazuje, że on tej przyszłości nie widzi w ogóle, albo raczej nie potrafi jej zobaczyć. To jest karta wewnętrznej blokady, zamknięcia serca i umysłu, wyparcia potrzeby podjęcia decyzji. On znajduje się w stanie zawieszenia między dwiema opcjami, ale w przeciwieństwie do dwójki denarów, która przynajmniej zarządza ruchem, tutaj mamy ciszę, zamrożenie, emocjonalne zamknięcie. On może świadomie nie chcieć myśleć o przyszłości z tobą, bo jej obraz budzi w nim zbyt wiele sprzecznych emocji, zbyt wiele napięć i lęków. To jest klasyczna karta. Nie chcę widzieć, nie chcę czuć, nie chcę wybierać. Co może być jego reakcją obronną na wcześniejsze zranienie, chociaż tutaj powiem szczerze, że po tych kartach, które do tej pory widzę, mam wrażenie, że to jest po prostu niedojrzały osobnik, niedojrzała osoba. No i właśnie, pytanie, czy to da się naprawić? Myślę, że tak, ale czy chcesz w to inwestować, to już jest druga kwestia. Na pozycji ósmej mamy dwie buławy. Pozycja ósma, czyli jak relacja wygląda z jego perspektywy, taki ogólny obraz, czyli to, co on widzi w tej relacji, pokazuje, że jego punkt widzenia, że może inaczej, z jego punktu widzenia ta relacja jest, ma jakiś potencjał, ale nie jest do końca określona. To jest związek, który ma możliwość czegoś, ale nie jest jeszcze zrealizowany. No to się oczywiście wiąże, mieliśmy dwa miecze, on nie widzi przyszłości. Póki co nie do końca mam wrażenie, że z jego strony wie, dokąd ta relacja zmierza, czego oczekujesz i co chcecie stworzyć. Takie odnoszę wrażenie. Więc jeżeli tobie zależy na tej relacji, to tutaj radziłbym trochę skonkretyzowanie twoich uczuć, trochę sformalizowanie tego, co i do czego zmierzacie, bo to może być bardzo ważne, żeby on wiedział, że gdzieś ta relacja jest wiążąca, że to jest dla ciebie ważne i żeby on też czuł, że to nie jest jakaś tam znajomość, jakaś tam przyjaźń, tylko jest to coś potencjalnie więcej. To będzie tutaj bardzo, bardzo istotne. No i na koniec diabeł.
Czyli już taka ogólna odpowiedź, czy on chce być z tobą. No tutaj no, diabeł to jest potężna, złożona i intensywna odpowiedź. Dlatego, że diabeł nie jest prostym tak, ani oczywistym nie. Ale w kontekście pytania o chęć bycia z tobą, no to jest już zdecydowanie tak. Tylko że obciążone trudnymi emocjami, pewnym niezdrowym przywiązaniem, obsesją lub pożądaniem, które niekoniecznie prowadzą do zdrowego, wolnego związku. On chce być z tobą, ale nie w sposób wolny, dojrzały i duchowo przepracowany. Tylko raczej w sposób kompulsywny, emocjonalnie uwięziony, namiętny, być może nawet toksyczny w pewnych kwestiach. To jest karta związku, w którym jedna lub dwie strony nie są wolne. Emocjonalnie, psychicznie, czasem nawet fizycznie. Jeśli między wami były momenty intensywności, uzależnienia emocjonalnego, silnej namiętności czy emocjonalnego rollercoastera, to diabeł to potwierdza i pokazuje, że on nadal w tym tkwi. Tylko że to nie jest czysta miłość. To bardziej uzależnienie od ciebie, od tego, co mu dajesz i czego nie potrafi dać sobie sam. Także tutaj uwaga, dlatego że generalnie tak, on chce być z tobą, natomiast nie w sposób dojrzały, wolny, ani gotowy do relacji. I to trzeba będzie przemyśleć na twoim miejscu, no wziąłbym to pod uwagę i był ostrożny, ale raczej kontynuował tę relację, dlatego że to można przepracować. No oczywiście, jeżeli masz na to czas, energię i cierpliwość, zależy w jakim momencie jest ta relacja wasza, w takim też adekwatnie do tego się tutaj oczywiście stosunkował. Tymczasem dziękuję Ci za odsłuch i oczywiście życzę Ci wszystkiego dobrego. No i do usłyszenia, mam nadzieję, w kolejnych rozkładach. Hej!